Cześć, to jest podcast Ten Prawnik od Marketingu, z którego dowiesz się, jak radzić sobie z prawnymi pułapkami czekającymi na każdego speca od marketingu. Ja nazywam się Dariusz Mojecki, jestem radcą prawnym, a na co dzień zajmuję się pomocą prawną dla agencji marketingowych. Z podcastu dowiesz się, na jakie problemy prawne powinieneś zwrócić uwagę w codziennej działalności i w jaki sposób te problemy ominąć, aby nie przeszkadzały Ci w dowożeniu wyników. Dzisiaj porozmawiamy o umownych sposobach zabezpieczenia wynagrodzenia agencji marketingowej. Wykonałeś pracę, a klient ociąga się z płatnością. Jeśli pracujesz w branży kreatywnej, na pewno spotkałeś się z taką sytuacją. Kontaktujesz się, pytasz, a klient zwodzi cię, wymyśla kolejne wymówki. Już puszczam przelew. Z tym stwierdzeniem też na pewno się spotkałeś, ale przelew jednak nie przychodził. To są problemy, które pojawiają się po zakończeniu projektu, ale może warto o nich pomyśleć już przy podpisywaniu z klientem umowy na samym początku współpracy i już wtedy znaleźć rozwiązanie. W umowie marketingowej można zawrzeć postanowienia, które zmotywują klienta do terminowej płatności. Jakie to postanowienia? I już mówię. Zacznę jednak od tego, czego agencja zrobić nie może. Agencja nie może zastrzec kary umownej na wypadek braku zapłaty. W polskim prawie kara umowna może zabezpieczać jedynie tak zwane świadczenia niepieniężne, a zapłata wynagrodzenia jest świadczeniem pieniężnym i już z tego powodu nie można jej zabezpieczyć karą umowną. Ale można zastosować mechanizm podobny. Odsetki wyższe od ustawowych. W przypadku opóźnienia w zapłacie agencji przysługują odsetki ustawowe za opóźnienie w transakcjach handlowych. Ich wysokość jest regulowana przepisami. Jeśli w umowie nic innego nie będzie, to właśnie w takiej wysokości odsetki będą przysługiwały. Ale agencja może zastrzec w umowie odsetki wyższe. Pomiędzy odsetkami ustawowymi, a również regulowanymi przez przepisy odsetkami maksymalnymi jest jeszcze spora przestrzeń i można ją wykorzystać w umowie. Zastrzeżenie wyższych odsetek to rozwiązanie proste, ale może zmotywować klienta do agencji do terminowej zapłaty. Ale możemy go też zmotywować trochę mocniej. Na przykład poprzez zastrzeżenie przejścia praw autorskich do czasu zapłaty. W umowach marketingowych klienci często oczekują przeniesienia na nich praw autorskich do rezultatów pracy agencji. I to jest zrozumiałe. Jeśli przedmiotem umowy jest stworzenie materiałów, które będą później wykorzystywane w marketingu klienta, to klient musi mieć prawną możliwość na ich wykorzystanie. A taką możliwość daje mu nabycie praw autorskich lub pozyskanie licencji. Dobrym zabezpieczeniem może być zatem to, że prawa autorskie przechodzą na klienta dopiero wraz z zapłatą całości wynagrodzenia, albo że z tą samą chwilą udzielana jest licencja. W takiej sytuacji klient dopóki nie zapłaci, nie będzie miał prawnej możliwości, aby korzystać z rezultatów pracy agencji.
Kolejnym rozwiązaniem mogą być płatności częściowe. Projekty realizowane przez agencję często trwają przez dłuższy czas. Warto więc pomyśleć o płatnościach częściowych. Klient płaci za kolejne okresy rozliczeniowe albo za kolejne etapy pracy. Płatności częściowe mogą zabezpieczyć nie tylko płynność finansową agencji przy dużych projektach, ale też zmotywować klienta do terminowej zapłaty. Szczególnie jeśli agencja w umowie będzie miała prawo wstrzymać dalsze usługi do czasu zapłaty zaległego wynagrodzenia. Analogiczną rolę mogą również pełnić zaliczki na poczet wynagrodzenia. Ale zabezpieczenia zabezpieczeniami. Żeby skutecznie walczyć o wynagrodzenia, najpierw trzeba je dobrze zapisać w umowie. Jaka wysokość wynagrodzenia, kiedy płatna, za co dokładnie. Na początku współpracy wszystko wydaje się jasne, ale wielokrotnie widziałem sytuację, gdy przychodził jednak konflikt między agencją a klientem i każda ze stron inaczej rozumiała lub chciała rozumieć poszczególne zapisy umowy. Więc na etapie negocjacji dobrze poświęcić chwilę, aby jasno i precyzyjnie zapisać warunki płatności. I na koniec rzecz, od której jednak trzeba zacząć współpracę z klientem. Od sprawdzenia kontrahenta. Absolutnym minimum jest sprawdzenie w KRS-ie, co dotyczy spółek i tym podobnych, Centralnej Ewidencji Informacji o Działalności Gospodarczej, tu osoby fizyczne, w tym wspólnicy spółek cywilnych, Krajowym Rejestrze Zadłużonych, Repozytorium Dokumentów Finansowych. Być może już wtedy zapali się lampka ostrzegawcza, a Ty nie podpiszesz umowy z niewypłacalnym klientem.